Będzie tutaj, gdybyś jej potrzebował.
Serio? Mimo tego, że to ja wciągnąłem nas w całe to zamieszanie?
Spoko, obu nas trochę poniosło. Chyba żaden z nas od dawna nie miał żadnego kumpla. Dipper, mogę ci coś powiedzieć? Pytałeś mnie wcześniej, nad czym pracowałem. No więc? Całkowicie rozmontowałem portal. Międzywymiarowa brama to zbyt niebezpieczne ustrojstwo dla tego świata. To dlatego wściekłem się, że Stan go używał. Uratował mnie, ale jednocześnie zupełnie nieświadomie wytworzył to międzywymiarowe rozszczepienie. Na razie zabezpieczyłem je, ale jest bardzo niebezpieczne. Dipper, proszę cię, nie mów o tym nikomu. Ani Stanowi, ani siostrze. Rozumiemy się?
E, jasne, że tak.
Za moich czasów narobiłem sobie potężnych wrogów, ale wierzę, że nie zdradzisz tego sekretu. Dobra, ale teraz idź spać. Muszę jeszcze trochę popracować.
Dobranoc, wujku Fordzie.
Dobranoc, Dipper.